Studentki drugiego roku kierunku kosmetologia podczas zajęć praktycznych z przedmiotu wizaż i stylizacja skrupulatnie ćwiczyły techniki makijażu i różne stylizacje. Dzisiaj prezentują najbardziej wymagający makijaż, jakim jest makijaż ślubny. Makijaż ślubny to e, połączenie zarówno makijażu dziennego, wieczorowego, jak i fotograficznego, które prezentują dzisiaj wraz ze stylizacją, ze stylizacją w sukniach ślubnych od salonu sukien ślubnych Awangarda.
Jestem modelką sesji ślubnej zorganizowanej w ramach przedmiotu wizaż i stylizacja pod okiem pani magister Iwony Pięknik. Dzisiejszy makijaż zawdzięczam koleżankom Karolinie i Izie.
W dzisiejszej sesji przygotowywaliśmy się od dłuższego czasu, wykonując próbne makijaże, fryzury oraz dobierałyśmy suknie ślubne pod okiem stylistek z salonu Awangarda.
Już po raz drugi organizujemy sesję mody ślubnej ze wspaniałymi dziewczynami z naszej jarosławskiej uczelni. Mamy sześć modelek, suknie z kolekcji dwa tysiące dwadzieścia cztery, do tego dodatki, welony, biżuterię.
Spotkaliśmy się na kampusie Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Jarosławiu, ponieważ dzisiaj kończymy rok akademicki, semestr letni i w ramach zaliczenia przedmiotu kosmetologia upiększająca panie studiujące na drugim roku kosmetologii miały za zadanie przygotować makijaże ślubne i przy okazji w ramach współpracy ze studiem sukni ślubnych Awangarda robimy taką sesję zdjęciową w tym miłym anturażu przy pięknej pogodzie czerwcowej.